Cześć, dzień dobry moi drodzy, witam w kolejnym vlogu. Przed chwilą zmontowałam tego, który już pewnie od tygodnia jest na kanale, więc szybciutko jeszcze przed pracą dziś w sobotę udało mi się to zrobić. No i co, zaczynamy dzisiaj jak zwykle pracę z klientkami i najpierw lecą brewki, a potem makijaże. Bardzo lubię robić brewki, także strzelimy mojej klientce laminację z farbowaniem. No i jak to mówią, szewc bez butów chodzi, bo sama teraz widzę, że mam zarośnięte brwi, ale przecież nie ma kiedy zrobić, nie? Tak z dwóch stron pokażę. Ja nie pierdzielę to. Ale tylko oczka robię. No i skończyłam na dzisiaj. Standardowo musimy posprzątać. Za dużo nie nagrywałam, tylko te brewki nagrałam, bo słuchajcie, no nie każdy ma ochotę być na filmiku na YouTubie, więc wiecie, jest to dla mnie trochę ciężkie, żeby ponagrywać te klientki, ale były zadowolone, także super. No i co? Teraz czas na mnie, ja się muszę wykąpać, naszykować na wieczór, bo mamy gości dzisiaj. Dobra, zrobiliśmy zakupy, żeby coś było do przegryzienia przy rozmowach. Dobra, coś takiego wyszło. Jeszcze zrobiłam sałateczkę z kurczakiem. Taka ciekawostka o mnie. Co jak co, ale nikt z moich przyjaciół nie wyjdzie od nas głodny. Nie wyobrażam sobie zaprosić gości, nawet na taką po prostu posiadówkę niedługą i nie przygotować jakichkolwiek przekąsek. To jest dla mnie nie do pomyślenia. No tak, tak mnie też mama wychowała, nie? Ona zawsze naprawdę, zawsze jest taka mega gościnna i ona wszystko by po prostu oddała gościom, wiecie, żeby sobie zjedli i tak dalej. Nie Maciuś?
Oczywiście, że tak.
Ja wam zapakuję.
C?
Nie zjadacie.
Zjem.
Ma rybę i
Dzień dobry, co będziesz robił do jedzonka?
Będę robił buldak carbonarę dwa razy. Jedna będzie bardziej ostra, druga mniej.
Wirtuoz kuchni, talent nie do ukrycia. Najlepszy makaron na świecie robi.
Dwa lata w Japonii studiowałem.
Niedawno wstaliśmy, dzisiaj sobie pospaliśmy, bo dzisiaj jest niedzielka. Rano tylko Maciek wyszedł z psami i e, potem się przytuliliśmy i tak jeszcze z cztery godziny dospaliśmy. Ja tak się budzę na tobie, tak mm. Ach, i co? Wczoraj było tak fajnie ze znajomymi. Posiedzieliśmy, pogadaliśmy po prostu tyle godzin. Skończyliśmy jakoś tego pierwszej, drugiej. Ostatnio mamy dobre, dobry social life. To ostatnio tak mega zadbałam o to, żeby mieć bardzo jakościowych przyjaciół. Mam mało przyjaciół, ale takich wartościowych, którzy wiem, że są dla mnie życzliwi.
Proszę bardzo.
Ogarnijmy moją buzię. Kolejny vlog, kolejna pielęgnacja. Dzisiaj robimy dzienną, bo chyba ostatnio pokazywałam wieczorną. I nie wiem, czy zapalać światło? Na pewno chcemy umyć buzię i S P F-a nałożyć. Użyjemy sobie tego zestawu. To nie jest film sponsorowany, ale miałam ten zestaw na wakacjach i był mega, mega spoko, także umyjemy sobie buzię. Kwas hialuronowy, glinka ceramidy. I użyjemy tego S P F-a. Jego też miałam na wakacjach i jest bardzo spoko. I generalnie w tych garnierowych S P F-ach macie do wyboru albo świetliste wykończenie, albo matowe. No i ja na przykład lubię matowe, zwłaszcza pod makijaż. Więc spoko bardzo. Wypełniałam sobie właśnie ten mój niezbędnik panny młodej i powiem Wam, że ogólnie bardzo jest to pomocne. Dostałam od psia psiej. Pomaga przy takim zaplanowaniu wszystkiego. Odhaczyłam sobie tutaj, co już zrobiłam. Wypisaliśmy sobie listę gości. Ogólnie zdziwiło nas to, że tak szybciutko wszystko poplanowaliśmy i załatwiliśmy. E, praktycznie mamy wszystkie takie główne, najważniejsze rzeczy ogarnięte. Teraz już nam tylko zostaje dopięcie takich rzeczy, które się robi, wiecie, na przykład sześć miesięcy przed weselem, więc tak naprawdę w ogóle wiele osób się dziwi, że jak to już zaczynacie planowanie dwa lata wstecz, no ale tak naprawdę my już mamy większość rzeczy zrobionych i po prostu jest ten komfort psychiczny. Ja też nie jestem jakaś mega spontaniczna, ja lubię mieć wszystko poplanowane, chcę, żeby wszystko było idealnie. No i mam już taki spokój tak naprawdę. Znaleźliśmy bardzo, bardzo dobrych usługodawców, więc wiem, że mm, będą nam przy tym weselu towarzyszyć tacy kreatywni, utalentowani ludzie, którzy będą robić wszystko, żeby było jak najlepiej, więc to mnie bardzo cieszy. No ale rozśmieszyło mnie to, że gdybyśmy tak naprawdę chcieli za pół roku wesele i ślub, no to widzę, że na spokojnie jest to do ogarnięcia, jak się człowiek zepnie. Mi bardzo dużo to radości sprawia. Ten czas w ogóle przygotowań jest po prostu przepiękny. Nie wiedziałam, że to będzie aż taki szczęśliwy czas. Postanowiliśmy jechać do moich rodziców, bo jest niedziela, więc chcemy z nimi spędzić czas. A po drugie robi się trzydzieści, trzydzieści dwa stopnie. No i nie chcemy siedzieć w mieszkaniu, bo się strasznie tam robi gorąco po południu. No chodź, chodź.
A y, to Zuż...
Zgodnie z waszą prośbą yy, zdjęłam klamerkę podczas jazdy, ale rzeczywiście widziałam na TikToku, że to jest niebezpieczne, bo te klamery podczas wypadku mogą się wbić w czaszkę. Znaczy wbijają się po prostu, więc jest to creepy. E, a oprócz tego wjeżdżamy właśnie na McDrive'a, bo nie mamy nic w lodówce praktycznie, nie? Więc sobie zjemy. Dzisiaj w ogóle mało zjedliśmy, więc... Boże, jak jesteś piękny z tym serkiem takie ciągnącym.
Myślałem, że do mnie mówisz.
Ty też jesteś piękny? Dzień dobry, ja już jestem w swoim salonie. Kawusia zrobiona, więc lecimy ze sprzątaniem. Dzisiaj prowadzę lekcję makijażu na użytek własny. Będzie to makijaż wieczorowy, także bardzo jest mi miło, bo dziewczyna, która przyjeżdża, jest z Krakowa i w ogóle jej chłopak kupił voucher z tym, z tą lekcją, żeby jej dać, więc bardzo, bardzo słodkie. Uważam, że jeśli ktoś interesuje się makijażem, to taki bon podarunkowy z lekcją jest super. Już jest w ogóle ładnie, co nie?
Jak na przykład tak.
Pamiętam też sobie po prostu obrócić i... Zadowolona?
Bardzo, bardzo.
Wróciłam do domku. Jeszcze nie skończyłam, bo muszę nagrać współpracę. I to pilnie, bo jutro mam termin. Jestem taka zmęczona, jakoś dzisiaj za mało spałam, jestem niewyspana, głowa mnie boli. I jest tak gorąco, że wiecie, jestem głodna, ale mi się nie chce jeść. Dobra, moi drodzy, udało się. Nie nagrywałam tego, jak nagrywałam współpracę, bo to już by było wszystko zbyt skomplikowane. Ale udało się. W sumie zeszło nam z półtorej godziny. Od razu wszystko zmontowałam, także jest z głowy. Jest to zrobione. I co, chyba skoczymy na jakieś jedzonko, bo jestem mega głodna, a w cateringu została mi sałatka z łososiem, a ja strasznie nie lubię łososia, mimo że kocham sushi, tak jak wiecie. To takiego łososia samego w sobie ugotowanego nie ma opcji, że zjem. Jakie masz fajne szyneczki! Nowe, tak? Co miałam powiedzieć przy okazji, że często się pytacie, a gdzie jest Laki, a co jest z Lakim i tak dalej. Często Lili widać na tych filmach, bo Lili jest młodsza i ona ciągle z nami chodzi, a Laki to najczęściej on sobie śpi po prostu totalnie w sypialni i ma nas gdzieś. No i na przykład czasami zabieramy ich oddzielnie na spacery, bo gdzieś tam, wiecie, razem wariują i tak nie słuchają nas. I co jeszcze miałam powiedzieć?
No, że Lili ma ten młodzieńczy wiek i jak ją zostawimy samą, to jak jej się bardzo nudzi, no to różne rzeczy może zrobić. W sensie chodzi, że rozwali jakieś pudełka, jakieś wygrzebie jakieś jedzenie skądś, nawet nie wiem skąd.
No. No. Tak, ona naprawdę takie rzeczy wymyśla. Na szczęście nie niszczy mebli ani nic. Zostawiamy Lakiego w domu, a po prostu ją bierzemy, żeby nie daj Boże nic nie odwaliła. Bo to też nie jest bezpieczne dla psa, jak zostaje sam, a gdzieś tam robi jakieś dziwne rzeczy, żeby nic nie zjadł i się nie zatruł. Chociaż powiem wam, że Lili jest wszystko żerna. Wszystko żerna. Co ona w swoim życiu nie zjadła, kochani, to się nawet nie domyślacie. Oczywiście nie z naszej winy, w sensie nie, że coś specjalnie zostawiliśmy.
Ale wiecie, no czasami człowiek coś zapomni przypadkowo. Wow, jak ustawiłam pięknie, muszę wam to jakoś pokazać. Zobaczcie, co zrobiłam. Jesteście na kierownicy. Widzicie to?
Pięknie pachniesz.
Ty też. To te podróby. Robię A S M R. Moja mama tego nie znosi i moja Zuzia też tego nie znosi. Jak tak, jak...
Dzisiaj masz jakiś dzień taki, że
Czajcie, że myłam prysznic i mi tak strzeliła woda.
takie pyszności mamy. Olcia ma z sosem łagodnym i czosnkowym i z kurczakiem.
Of course. Dziękuję.
Ja mam sos mieszany, łagodny, ostry i mięso też mieszane.
To jest takie pyszne. Ja właśnie miałam się śmiać, że na tym vlogu wychodzi, że jemy tylko takie żarcie. Wolę być sobą i być autentyczna, niż mawiać wszystkim, że jestem mega fit i wiecie, że jem po prostu chia pudding i tak dalej, i tak dalej. Mam catering, wiadomo, i staram się go zjadać, ale też trzeba zachować balans i czasami sobie jechać na takie jedzonko, jeśli mamy ochotę.
Zwłaszcza, że to jedzenie z cateringu jest bardzo dobre. No ale też jak się z mikrofali odgrzewa, to nie jest takie świeże.
Mhm.
Fajnie jest zjeść raz na jakiś czas.
Takie świeżutkie.
Mm, no, takie świeżutkie. Ale patrząc na to, jak my jemy, ile kalorii, no to, to, to,
Mhm.
to nie jest problem. To jest taka nagroda za parę dni trzymania michy.
Mhm. Cześć, witam kolejnego dnia. Co dzisiaj robimy? Jedziemy do cukierniczki. Dostaliśmy do niej polecenie. Podobno bardzo smaczne rzeczy robi. Ja nie lubię słodyczy, więc po prostu Maciej będzie oceniał, co nie?
Oczywiście.
Ja naprawdę mogłabym w ogóle nie jeść słodyczy. Mogłyby dla mnie nie istnieć, ale Maciej, jak to każdy w sumie facet, uwielbia.
I zamierzam dobrze degustować dzisiaj wszystko.
Nie patrzmy dzisiaj na mój make-up, bo jest tragiczny. Dzisiaj mam bad, bad make-up day. Naprawdę. Totalnie mi się to nie podoba.
Ta monoporcja to jest kawa wiśnia. Wiem, wiem, są takie. To taka typowa, ta śmietana jest pyszna.
Mm. Okej, jesteśmy po. Troszkę wam tam telefonem y, nagrałam, jak jedliśmy. Nie jestem y, dobrą osobą do testowania, bo wiecie, mnie nie zachwycają słodkości, aczkolwiek naprawdę były dobre. To było wszystko świeżutkie, mm, takie bardzo kreatywne i pięknie wyglądały. No i słuchajcie co? Podpisaliśmy umowę. Nad czym się tu zastanawiać?
Najlepsze jest, najlepsze jest to, że Ola nie jest y, dobrym wyznacznikiem słodkości. Ja też nie, bo mi wszystko smakuje zawsze. Jeszcze jak to jest tak zrobione.
Nie, no ale były smaczne.
Fajnie, bo bardzo dużo smaków naraz było.
Że kwaśne, słodkie, tak, różne struktury.
Tak, słodkie, trochę chrupiące było, nie, i, tak.
Takie były bardzo, bardzo oryginalne. Także Mamy umowę. I już jest z głowy, potem się już tylko zobaczymy przed weselem. Na dwunasta szykujemy się, zrobimy rozświetlony miną, idealny do tego makijażu. To zrobimy sobie taką bazę rozświetlającą. A zrobiłam przed chwilą live'a, ponieważ mam współpracę ambasadorską z jedną marką i co miesiąc robimy sobie takiego wspólnego live'a, co jest mega super, bo robię sobie wtedy live'a, na przykład Get Ready With Me i robimy jakiś tam rozświetlający makijaż. Także godzinkę na tym spędziłam jakoś, nie?
No równo godzinę.
Ale nie mam dzisiaj humoru. Nie czuję się jakoś za specjalnie fajnie, bo po pierwsze jestem przed okresem i po prostu, wiecie, takie skurcze już czuję. I dzisiaj w ogóle strasznie szaro, ponuro, zimno, w ogóle pada. Znaczy ja się cieszę, że jest chłodniej, ale, ale samopoczucie nie jest jakieś cudowne. A, dzisiaj Maciek to co zrobił po prostu w nocy. On już spał, ja jeszcze nie spałam, siedziałam w telefonie. Patrzę na niego, bo on nagle wyjął sobie spod głowy poduszkę. No i mówię, dobra, może on sobie ją tu położy, przytuli czy coś, nie? A on, słuchajcie, normalnie maca dookoła tą poduszkę. Mówię, co on wyprawia? I normalnie z zamkniętymi oczami, on cały czas spał. Otworzył normalnie ekspres w całości z tej poduszki, wsadził do środka rękę, macał, macał, macał i wyciąga mi to wypełnienie z poduszki. Mówię, co ty robisz? Mówię, dobra, może sobie jaja ze mnie robisz, co nie? A ty normalnie z zamkniętymi oczami. Ja mówię, Maciek, Maciek, obudź się, co ty wyprawiasz? A on do mnie, otwieram poduszkę. I żebym w ogóle była cicho i poszedłeś spać dalej. Znaczy, ty nawet się nie obudziłeś, tylko tak po prostu powiedziałeś i jakby spałeś dalej. Za chwilę chrapałeś. Yy, musiałam wymienić akumulator, więc nam przerwało na nagrywanie. Ale musimy naładować, wiesz? Więc mówiłam o tym, że Maciej jest czasami najdziwniejszy na świecie. Kocham go, jest cudowny. Ale czasami masz takie dziwne akcje. Jak jeszcze pracował w banku, to w nocy normalnie zaczynam gadać o jakichś ubezpieczeniach. Dobra, jesteśmy u groomera. Lilunia idzie na pierwszy y, ogień. I jak coś, to polecam Karolinę. Naprawdę polecam z całego serca. Suniu, co tam? Piękny jesteś, tak? Ach, moi drodzy. Ciężki mam dzień, wiecie? A mówię o tym tylko dlatego, żebyście zawsze pamiętali, że w internecie może wam się wydawać, że ktoś jest, wiecie, że komuś się wszystko powodzi, udaje i tak dalej. Nie jest tak. I właśnie chciałam powiedzieć, że też dzisiaj mam zły dzień i prawie dzisiaj z trzy razy się popłakałam. Lakuś mój ma problemy zdrowotne i razem z panią weterynarz zrobiliśmy dzisiaj badania. No i jest mi przykro, bo bardzo o niego dbam i naprawdę oddałabym wszystko. Ja już wydałam tyle kasy po prostu i do tej pory nie wiem, co mu jest. Czekam na wyniki badań i wiecie, i się stresuję, co to wyjdzie po prostu w tych badaniach. Jest mi przykro po prostu, że go coś tam boli i że nie mogę jakoś tak mu od razu pomóc. Bo dla niektórych To jest tylko pies, a dla mnie to jest po prostu jak, jak członek rodziny i nie wyobrażam sobie, żeby jemu się działa krzywda. Nie wyobrażam sobie zlać to i po prostu powiedzieć dobra, przejdzie mu. Dużo dzisiaj też zrobiłam, w ogóle ostatnio jakoś dużo mam tych rzeczy i wiecie. I czuję, że mi zaraz głowa wybuchnie. Więc nawet jak słyszycie, ja naprawdę nie włączam muzyki, nie włączam telewizji, bo po prostu potrzebuję totalnej ciszy i odpoczynku. Także jeśli ostatnio macie jakieś cięższe chwile, to łączę się z wami w bólu. Dzień dobry kochani, dzisiaj już zdecydowanie mam lepszy dzień i lepszy humor, bo słuchajcie, wczoraj włączyłam serial The Crown. Zaczęłam w ogóle pierwszy odcinek i po dwudziestu minutach zasnęłam. Nie, że był e, nudny, tylko po prostu byłam tak zmęczona tym całym dniem. Tak się wczoraj nastresowałam. Ogólnie wczoraj, wiecie, po prostu wszystkiego było za dużo i zasnęłam jak małe dziecko. E, miałam w ogóle dzisiaj jechać na rzęsy, ale moja stylistka się rozchorowała, więc lepiej e, nie ryzykować i nie chciałam jechać, bo ja też mam klientki, więc nie mogę być chora. Więc y, po prostu skoczyłam do sklepu po jakieś tam zakupy. Biorę się zaraz za sprzątanie, mam ochotę posprzątać, w sensie jest czysto, ale jest za dużo rzeczy tutaj wyjętych i po prostu wszystko trzeba pochować. Przyszły mi klapeczki. Zamówiłam je, bo podczas naszych oświadczyn tak w ogóle zapomnieliśmy o wszystkim, że ocean pochłonął moje klapki z Zary. Dosłownie, wiecie, bo tam jest przypływ i po prostu jak my, jak to wszystko się działo, to klapeczki fu, do Oceanu Indyjskiego i teraz nie wiadomo gdzie są. Więc niestety musiałam kupić nowe, no nie dało się już ich znaleźć, wiecie. Więc y, takie same z Zary brązowe znalazłam na Vinted i kupiłam za połowę ceny, e, też nowiutkie. E, I one są brązowe, a z Ochnika chciałam jaśniutkie, e, bo jak zakładam jakieś jasne outfity, to wiecie, chciałam mieć coś pasującego. I wyglądają tak. Ej, bardzo ładne, co? Takie estetyczne.
Na... Tam jeszcze wcześniej.